Misiu, czy ja przytyłam?
Uważaj, to na pozór proste i niewinne pytanie zadawane przez kobietę może być pułapką. Dlatego wymaga taktu, wyczucia i zręczności retorycznej.
Tak, i to sporo od ostatniego roku. Ale mam coś, co pomoże ci schudnąć.
Naprawdę?
To jest darmowa aplikacja pięć M Grid, dzięki której zaplanujesz swoje posiłki i treningi oraz na bieżąco będziesz mogła monitorować postępy. Na przykład możesz zaplanować zadanie o nazwie posiłku, a w opisie dać skład i ilość kalorii. Dodanie kategorii i koloru ułatwi Ci odszukanie tego zadania.
Super! Analogicznie mogę zrobić z treningami. W tytule nazwa treningu, a w opisie czas i ilość spalonych kalorii.
Misiu zręcznie wybrnął z zastawionej pułapki. Daj suba i napisz w komentarzu, czy twoje odpowiedzi są równie błyskotliwe.